Dzień dobry, Magdalena Pecka. Wracam do Państwa z najświeższymi informacjami pogodowymi. Sprawdzamy, gdzie najchłodniej. W Jeleniej Górze, tam minus pięć stopni, natomiast najcieplej w Rzeszowie. Rzeczywiście temperatura tam jest najwyższa i będzie najwyższa przez cały dzień, plus pięć. Inwersja temperatury na Śnieżce zero stopni. Uważajmy na mgły i zamglenia, które tworzą się w Polsce południowej, miejscami również na Kujawach, na ziemi lubuskiej. Widzialność może być ograniczona w Krakowie nawet do stu metrów. Dodatkowo w Polsce południowej temperatura poniżej zera w te, na terenach nizinnych, więc miejscami również mogą pojawić się mgły marznące. Przed tym ostrzegamy. Dzisiaj w ciągu dnia tak naprawdę wiele się nie zmieni. Kolejny szary dzień, bo wyż jesienią to często wielodniowe szarości. Tak jak widzimy, zachmurzenie pełne na przeważającym obszarze naszego kraju. Niewielkie przejaśnienia mogą pojawić się na Śląsku i Wielkopolsce, natomiast mogą trochę dłużej utrzymywać się mgły na południu, ale także na Warmii. Słaby deszcz lub mrzawka może pojawić się w Polsce północnej. Maksymalnie na termometrach pięć stopni w Szczecinie, osiem nawet na Podkarpaciu. Od piątku zbliżać się będzie do nas front atmosferyczny, a to oznacza, że mgły stopniowo zaczną zanikać, natomiast chmury niewykluczone, że trochę z nami pozostaną. O tym jeszcze będziemy informować. Kolejne informacje o pogodzie już niebawem. Do zobaczenia.